Witam Was serdecznie, wszystkie bliźnięta. W końcu powróciłam na kanał z czytaniami ku mojej i mam nadzieję też Waszej radości. Ten rozkład będzie inny niż do tej pory robiłam. Są tu karty wyroczni, karty anielskie, runy, karty transerfingu, także z każdej talii tak naprawdę po jednej karcie. Nie ma tak typowo tarotowo. Zobaczymy, jak się to przyjmie, jak Wam się spodoba. Będę wdzięczna za każde słowo z Waszej strony, każdy komentarz. Oczywiście za polubienie, za subskrypcję. Jak najbardziej mocno dziękuję. No więc zacznijmy sobie. Zaczynamy kartą miesiąca. I tutaj mamy runę Ansuz, która to mówi o tym, że jest to czas, kiedy wchodzicie na drogę pełną nowych doświadczeń. Nowy etap w życiu, spotkanie nowych sytuacji, nowych osób. Również tutaj może być dużo nauki, nauczania siebie, nauczania innych. W każdym razie początek jakiejś nowej rzeki wiedzy, rzeki umiejętności, rzeki doświadczeń. To symbolizuje Ansuz. Ansuz jest taką runą, która może nas rozczarować, jeśli niewłaściwie ją zrozumiemy. Bo ona mówi o tym, że trudne sytuacje, które się mogą przydarzać w naszym życiu, nie są naszymi problemami. To nie jest to, że los chce nam dowalić, tylko to jest forma testu, aby sprawdzić, jak się zachowamy, aby nauczyć się zrozumienia też tego takiego wyższego prowadzenia, rozpoznania, że czasami coś jest nieuświadomione i wydaje nam się złe, wydaje nam się negatywne, a tak naprawdę tam może być ukryte coś zupełnie innego. Słowem kluczem tej runy jest wiedza i wyzwolenie swojej własnej osobowości. Słowo, szeroko pojęte, to jest uzdrawianie świata wokół siebie, uzdrawianie siebie poprzez słowo, słowa. Ta runa nawołuje, aby ubierać swoje myśli w słowa, aby były one jak wiatr, czasem nawet jak piorun, kiedy trzeba, aby tańczyły wokół nas, niczym kosmiczny właśnie taniec jakichś atomów, aby z tych wszystkich słów poskładać piękny poemat swojego życia. Ta runa zapowiada możliwość wielkiego intelektualnego rozwoju, nadania takiego Takiej nutki magiczności w swoje życie, bo w każdy dźwięk, który z siebie wydajesz, możesz nadać tą iskrę magii. I możesz przekazywać to innym. To jest bardzo duży potencjał. Jeżeli nie wykorzystamy tego, to wszystko może zostać niewypowiedziane i jednocześnie niespełnione, bo słowo to dźwięk, to wibracja, to energia, która może przyciągać do naszego życia, która przyciąga do naszego życia. W ujęciu magicznym ta runa wzmacnia zdolności twórczego myślenia, jest pomocna właśnie w kontaktach z ludźmi, dla tych ludzi, którzy posługują się słowem. Uwalnia nas od lęków przed wypowiadaniem się, wspomaga naszą asertywność, ale też chroni przed fałszem, przed manipulacjami. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, no to chroni gardło. Wspiera też czakrę gardła, można medytować z nią, jeżeli chcemy wzmocnić naszą czakrę gardła. Jest idealnym talizmanem dla wszystkich tych, którzy posługują się słowem, dla nauczycieli, dla jakichś wykładowców, coachów, ale też dla tych, którzy mają na przykład zdać egzamin. Także o tym mówi nam runa dla Was, bliźnięta na ten miesiąc, czyli słowo, słowo, słowo. Co mamy w transurfingu? I tu jest deklaracja zamiaru. Deklaracja zamiaru. Karta, która mówi o tym, że aby skutecznie zarządzać naszym życiem, naszą rzeczywistością, należy kontrolować swoje myśli, nie puszczać ich samopas. I tu się też pięknie to łączy z tą runą, bo jeżeli będziemy kontrolować nasze myśli, to równocześnie będziemy kontrolować to, co wypowiadamy. Początkowo to może sprawiać trochę trudności, ale wraz z praktyką, z ćwiczeniem tego, to się przeistacza już w taki nawyk. Pamiętaj, aby niczego nie robić od tak po prostu, nie zastanawiając się nad tym, nie pozwalać, aby myśli, słowa wymykały się spod twojej kontroli. Koncentruj się na swoim celu. Pozwól myślom dryfować, właśnie jak wiatr. I czyń to świadomie. Pozwalaj sobie na to. Kontroluj ten swój bieg myśli, aby uniknąć takiego efektu, że myśli przeskakują z jednej na drugą, z jednego tematu na drugi temat i to wszystko jest takie chaotyczne, bo nie ma wtedy żadnego pożytku z tego, nie możesz tego ukształtować w jakąś sensowną całość i to się nie przekuje na rzeczywistość, tak? Naucz się takiego nawyku, aby od czasu do czasu w ciągu dnia wypowiadać sobie w myślach takie afirmacje, myślokształty, które nastawią cię na to, czego chcesz osiągnąć. Żeby ten twój główny cel był takim tłem, który jest z tyłu głowy cały czas, jak taka kurtyna rozpostarta. I kiedy wypowiadasz właśnie słowami, odpowiednio dobranymi słowami takie deklaracje na głos, utrwalasz to w energii, utrwalasz to w otoczeniu, w całym, wszystkim tym, co nas otacza.
Możesz sobie ułożyć taką fajną afirmację, taką jaka Ci odpowiada na dany moment. Oczywiście wszystko z użyciem słów pozytywnych, bez słowa nie, którego podświadomość, którego wszechświat nie odczytuje. Czyli na przykład wszystko jasno rozumiem i wypowiadam. Moje wypowiedzi są klarowne. Mój intelekt się rozwija. I tak dalej, i tak dalej, tak? Tego typu pozytywne afirmacje są dla Was na ten moment, drogie bliźnięta, bardzo, bardzo ważne, będą Wam bardzo pomocne. No i fajnie przetransformują Was na ten wyższy poziom jeszcze kreowania swojej rzeczywistości, swojego świata. W tarocie Osho jest uczestniczenie. I ta karta przedstawia cztery pary dłoni, które trzymają mandalę. I mandala to jest krąg, tak? Symbol kręgu, w którym każdy z elementów jest indywiduum, ale jednocześnie ma olbrzymi wpływ na całość. To jest jak kwiat, którego każdy płatek jest piękny, ale całość jest piękniejsza niż suma wszystkich części. I ta karta mówi o tym, że teraz nadchodzi taki czas u Was, że macie okazję właśnie uczestniczyć, jak taka cząstka mandali, w czymś większym, co całościowo jest piękniejsze niż Ty sam indywidualnie. Ty możesz sam stworzyć oczywiście coś pięknego, ale możesz uczestniczyć w czymś większym, gdzie to piękno będzie jeszcze bardziej wyraziste. I taki udział w czymś kolektywnym ożywi Cię i wzniesie Cię do takiego poczucia swojej cenności. Bo przecież na co dzień żyjemy sami dla siebie tak naprawdę. Nie chcemy jakby angażować się, a przecież wokół nas jest tyle pięknych ludzi, którzy mają wspaniałe pomysły, idee, aktywności. Jest tyle radości i wystarczy znaleźć to, zauważyć i stać się tego częścią, zostać tego uczestnikiem, a nie tylko widzem, nie tylko obserwatorem. Uczestnicz w tym, co cię otacza, uczestnicz w życiu, uczestnicz w świecie, bo uczestnictwo jest teraz, na ten moment, najlepszym sposobem na twoje życie, aby było radosne, aby było pełne wspaniałych fascynacji, pasji i wtedy nie będziesz musiał marzyć o niczym lepszym, bo będziesz częścią wspaniałej, wyjątkowej całości. Także bliźniaku, może właśnie słowem w jakiś sposób masz w czymś uczestniczyć. Może możesz wejść w jakąś współpracę. Ktoś na przykład coś tworzy, a ty możesz do tego dać słowo opisu. Możesz Być może czytać coś, zacząć jakąś aktywność jako lektor jakichś wspaniałych treści i nadać czemuś od siebie cząstkę, co jeszcze właśnie uwydatni piękno całości. Tak się tutaj przedstawia to w kartach. Teraz mamy karty, co Cię uzdrawia albo co wymaga uzdrowienia. I tutaj jest obecność, czyli nic innego jak uczestniczenie, prawda? To jest karta, która zaprasza Cię do tego, abyś spotkał się ze swoją wewnętrzną jaźnią, ze swoją podświadomością, ale też byś wyszedł na spotkanie tej świętej istoty, która jest we wszystkim, co nas otacza, tej cząsteczki takiej świętości. Ta karta nawołuje do połączenia się w takiej spokojnej stabilności ze źródłem życia i bycia, ze źródłem wszystkiego. I scentralizuj jakby swoje serce i umysł w cudzie chwili obecnej, w cudzie tu i teraz. Więc tutaj oprócz tego, że karty podpowiadają, że ważne w tym miesiącu będzie uczestniczenie w czymś kolektywnie, to jednocześnie nie zapominaj o tej obecności w samym sobie tu i teraz. Bo co się dzieje, gdy tego nie ma? Gdy jesteśmy jakby poza tym, to odwracamy naszą uwagę od wszystkiego, co nas otacza, od wszystkiego, co jest realne i jakby przemykamy, przepływamy, prześlizgujemy się po powierzchni życia i głównie jakby wtedy zauważamy tylko trudne sytuacje, stresujące momenty, a nie mając takiej obecności, tego uczestnictwa w pełni, to naszą uwagę, nasze słuchanie innych, naszą obserwację innych udajemy tak naprawdę, to jest takie pobieżne. Więc jeśli tak naprawdę zaczniesz być obecny, to będziesz mógł dotknąć prawdy. Prawdy tego na temat, kim jesteś teraz, kto cię otacza, co się dzieje wokół ciebie. Będziesz uważny na całą duchowość, ale jednocześnie rzeczywistość, która jest wokół ciebie i otworzysz się na doświadczanie tej świętej jedności ze wszystkim i ze wszystkimi. Także to cię uzdrowi, to cię wzmocni. Jeżeli to jest twoją piętą achillesową, to nad tym trzeba się skupić. Co powinieneś przyciągać, czego powinieneś ilość zwiększać w swoim życiu?
I tu jest zaufanie. W ogóle te karty są tak skomponowane, nawet kolorystycznie. To fajnie się przedstawia, że ta postać wpływa w tą obecność. Więc wpłyń w swoją obecność. I wtedy stworzysz też uczestniczenie w tym, co cię otacza. A tu jest zaufanie. Zaufanie, które powinieneś praktykować, ćwiczyć, żeby podążać ze źródłem życia właśnie tak świadomie. Nie prześlizgiwać się po powierzchni, tylko płynąć w głębokiej fali, w głębokiej wodzie. Wpłyń do głębi życia, wpłyń do głębi siebie. I wtedy będziesz utrzymywany przez to życie w tym takim fajnym nurcie. Będziesz mógł zwracać uwagę na otaczającą cię wiedzę i mądrość. Będziesz mógł odczytywać potrzeby swojej intuicji. Będziesz zauważać znaki synchroniczności. Przede wszystkim wzmocni to swoją wiarę w siebie i pozwoli ci tak podążać głęboko w pełni, a nie na pół gwizdka. Da ci to siłę i zobaczysz, że utwierdzisz się, że wszechświat jest cały czas przy tobie i cię wspiera. Jest pełen cierpliwości, sprawiedliwości i pokoju. Tylko trzeba być obecnym w tu i teraz i w sobie, żeby to wszystko móc zauważać. Jaką masz wskazówkę od kart wyroczni? Tu jest królik, który mówi obserwuj. Czyli bądź obecny, uczestnicz, ufaj i obserwuj. Ta karta mówi o tym, żeby wręcz lustrować swoje otoczenie, patrząc, czy nie ma gdzieś potencjalnego jakiegoś niebezpieczeństwa, jakiejś presji, jakiegoś ryzyka, ale to jest też szansa na odkrycie wspaniałych momentów, zbiegów okoliczności, korzystnych jakichś splotów, wydarzeń, bo dzięki temu, że będziesz uważnym obserwatorem, będziesz mógł uniknąć czegoś, co ci nie służy, ale też zauważyć wszystkie wspaniałe okazje. Żeby nie było tak, że okazja ci przejdzie koło nosa, tak? Królikowi nigdy okazja nie przejdzie koło nosa, bo królik jest bardzo uważnym, sprytnym, wnikliwym obserwatorem. No i karta z przesłaniem anielskim dla ciebie, która ma tytuł Ocean i to się pięknie wszystko teraz już połączyło. Jej podtytułem jest Poszukujący. To jest poszukujący anioł, który mówi, że wewnętrzna wolność jest oceaniczną przestrzenią ciszy. To znaczy istnieć w takim romansie z samym sobą, tak, Jak istnieje wielka woda oceaniczna wraz z falami. Fale nie są odrębne od całej głębi oceanu. Ta karta mówi o tym, że byś był zanurzony najgłębiej, jak potrafisz we własnym jestestwie, sam w sobie, w strachu przed nieistnieniem. Nie zrobisz tego. Daj przyzwolenie tej fali, aby cię poniosła i aby cię zjednoczyła z tą głębią oceanu. Przyzwól wodzie bez wysp i brzegów powrócić w ciszę ziemi. Puchar Grala roztrzaskany o kamienną ścianę wyobrażeń nie potrzebuje już Arki Noego. Bo czasami potrzeba zwyczajnie odejść, aby być po swojemu. Jedno życie zaledwie. A więc bądź, jaki potrzebujesz. Podążaj tak, jak uważasz. Bądź obok życia, ale jednocześnie w życiu. I zakwitniesz piękniej, niż mógłbyś przypuszczać. I z tym przesłaniem Was zostawiam do przemyślenia. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do usłyszenia, kochane bliźnięta.